Fizyka dwudziestego wieku dała nam dwa arcydzieła. Dwie teorie, które razem opisują praktycznie wszystko, co widzimy we wszechświecie. Jedna to ogólna teoria względności Einsteina, mistrzyni kosmicznej skali, dyrygentka tańca planet, gwiazd i całych galaktyk. Druga to mechanika kwantowa, niekwestionowana władczyni mikroświata, która rządzi zachowaniem atomów i cząstek elementarnych. To dwa filary, na których stoi cała współczesna nauka, ale jest pewien problem. Te dwie pozornie doskonałe teorie fundamentalnie się nie znoszą. Od stu lat próba ich połączenia, znalezienie teorii kwantowej grawitacji to święty graal fizyki. Wydawało się, że aby to zrobić, musimy odtworzyć warunki wielkiego wybuchu albo zajrzeć do wnętrza czarnej dziury. Coś, co jest daleko poza naszym zasięgiem. A co jeśli wam powiem, że przełom może nadejść z zupełnie nieoczekiwanej strony, że narzędziem, które pozwoli nam zajrzeć za kulisy rzeczywistości, nie będzie gigantyczny zderzacz cząstek, ale technologia, którą budujemy do zupełnie innych celów. Technologia, którą niektórzy nazywają internetem przyszłości. Ja nazywam się Piotr Kosek i zapraszam do świata kosmosu i nauki. Zanim zanurzymy się w kwantową przyszłość, musimy zrozumieć, na czym polega problem, a żeby to zrobić, musimy przyjrzeć się bliżej dwóm głównym bohaterkom naszej opowieści. Pierwszym jest grawitacja, a raczej jej nowoczesne einsteinowskie rozumienie. Zacznijmy od ogólnej teorii względności. Większość z nas uczyła się w szkole o grawitacji Newtona, tajemniczej sile, która przyciąga do siebie obiekty posiadające masę, ale na początku dwudziestego wieku Einstein zrewolucjonizował ten obraz. Grawitacja nie jest siłą, która ciągnie, ale geometrią, która de facto pcha. Najbardziej zdumiewającą konsekwencją tej teorii jest to, że zakrzywieniu ulega nie tylko przestrzeń, ale też czas. To zjawisko nazywamy grawitacyjną dylatacją czasu. Mówiąc najprościej, im silniejsze pole grawitacyjne, czyli im bliżej jesteś masywnego obiektu, tym wolniej płynie dla ciebie czas. To nie jest żadne science fiction, tylko mierzalny fizyczny fakt, z którym musimy sobie radzić na co dzień. Drugim filarem współczesnej fizyki jest mechanika kwantowa. Jeśli teoria względności wydaje się dziwna, to mechanika kwantowa jest już właściwie czystym szaleństwem, które na szczęście działa. Opisuje ona świat w najmniejszych skalach, świat atomów, elektronów i fotonów. Rządzi się on zasadami, które są całkowicie sprzeczne z naszą codzienną intuicją. Dwie z tych zasad są kluczowe dla naszej historii: superpozycja i splątanie. Zacznijmy od superpozycji. W naszym świecie obiekt może być tylko w jednym miejscu w danym czasie, ale w świecie kwantowym cząstka taka jak na przykład elektron może istnieć w wielu miejscach jednocześnie. Nie jest to kwestia naszej niewiedzy. Cząstka dosłownie jest rozmytą chmurą prawdopodobieństw, dopóki nie dokonamy pomiaru. Dopiero akt obserwacji zmusza ją do wybrania jednej konkretnej lokalizacji. To trochę jak kręcąca się w powietrzu moneta. Dopóki nie spadnie, jest jednocześnie i orłem, i reszką. Ta zdolność do bycia w wielu stanach naraz to superpozycja, fundament działania komputerów kwantowych, w których bity informacji, czyli kubity, mogą być jednocześnie zerem i jedynką. Drugim dziwactwem jest splątanie kwantowe, które Einstein złośliwie nazwał upiornym oddziaływaniem na odległość. Wyobraźmy sobie, że mamy parę splątanych cząstek, ich właściwości są ze sobą nierozerwalnie połączone. Jeśli jedna ma spin w górę, druga natychmiast musi mieć spin w dół, niezależnie od tego, jak daleko się od siebie znajdują. Mogą być w tym samym laboratorium, a mogą być na przeciwnych krańcach galaktyki. Pomiar jednej natychmiast określa stan drugiej. To tak jakbyśmy mieli parę rękawiczek, lewą i prawą. Wkładamy je do dwóch identycznych pudełek, jedno wysyłamy na Marsa. W momencie, gdy otwieramy nasze pudełko na Ziemi i widzimy lewą rękawiczkę, w tej samej chwili wiemy, że w pudełku na Marsie jest prawa. Ta natychmiastowa korelacja to właśnie splątanie, fundament bezpiecznej komunikacji kwantowej, aczkolwiek w ten sposób informacji nie prześlemy. No dobrze, mamy więc dwa filary. Ogólną teorię względności, która opisuje gładką, ciągłą i deterministyczną czasoprzestrzeń, i mechanikę kwantową, która opisuje ziarnisty, probabilistyczny świat cząstek. Problem w tym, że te dwa opisy są ze sobą fundamentalnie sprzeczne. Co się dzieje, gdy próbujemy zastosować obie teorie jednocześnie, na przykład do opisania wnętrza czarnej dziury albo samego momentu wielkiego wybuchu? Nasze równania załamują się, dając w wyniku nonsensowne nieskończoności. Fizycy od dekad próbują zbudować most nad tą przepaścią, stworzyć teorię kwantowej grawitacji, ale problemem zawsze był brak jakichkolwiek danych eksperymentalnych. Nie potrafiliśmy stworzyć w laboratorium warunków, w których efekty kwantowe i grawitacyjne byłyby jednocześnie mierzalne, aż do teraz. I na scenę wkracza tutaj technologia, która z pozoru nie ma z tym nic wspólnego. Internet kwantowy. To nie jest po prostu szybsza wersja internetu, na której będziemy oglądać filmy w wyższej rozdzielczości, tylko zupełnie nowa sieć zaprojektowana do przesyłania nie klasycznych bitów, ale stanów kwantowych, kubitów w superpozycji i splątanych cząstek. Jej głównym celem jest zapewnienie absolutnie bezpiecznej komunikacji oraz połączenie w sieć przyszłych komputerów kwantowych. Internet kwantowy opiera się na przesyłaniu pojedynczych fotonów splątanych z cząstkami w odległych laboratoriach przez światłowody albo za pomocą satelitów. To bardzo delikatny proces. Najmniejsze zaburzenie ze strony otoczenia, czyli jakaś wibracja, zmiana temperatury, jakieś przypadkowe pole magnetyczne może zniszczyć delikatny stan kwantowy i zerwać połączenie. Ta ekstremalna wrażliwość, która jest największym wyzwaniem inżynieryjnym, jednocześnie jest największą zaletą z punktu widzenia nauki, bo co jeśli tym zaburzeniem będzie coś tak fundamentalnego jak samo zakrzywienie czasoprzestrzeni? Na ten genialny pomysł wpadł zespół fizyków, w skład którego wchodzą Igor Pikowski, Jacob Covey i Johannes Borregaard. W swojej pracy opublikowanej w prestiżowym czasopiśmie P R X Quantum zaproponowali oni, jak wykorzystać tę ekstremalną czułość sieci kwantowej do przeprowadzenia pierwszego w historii bezpośredniego testu mechaniki kwantowej w zakrzywionej czasoprzestrzeni. Ich protokół jest równie elegancki, co przełomowy. Wyobraźcie sobie taki eksperyment. Krok pierwszy, bierzemy trzy najdokładniejsze zegary atomowe na świecie.
Jeden umieszczamy na poziomie morza, drugi na szczycie wysokiej góry, powiedzmy na wysokości kilku kilometrów. Trzeci jeszcze wyżej, na przykład na pokładzie satelity. Krok drugi. Łączymy te trzy zegary za pomocą sieci kwantowej, ale nie wysyłamy między nimi zwykłych sygnałów. Tworzymy między nimi specjalny trójstronny stan splątany, znany jako stan W. To jak taki niezwykle delikatny, potrójny kwantowy uścisk dłoni, który łączy losy wszystkich trzech zegarów. Krok trzeci. Tu dzieje się magia. Z powodu dylatacji czasu grawitacyjnej, którą znamy z systemu G P S, każdy z tych zegarów będzie tykał w nieco innym tempie. Ten na poziomie morza najwolniej, ten na górze trochę szybciej, a najszybciej oczywiście ten na pokładzie satelity. Te minimalne różnice w upływie czasu, a w rytmie rzeczywistości w każdym z tych miejsc, zaczną wpływać na wspólny splątany stan. Delikatny kwantowy uścisk dłoni zacznie drżeć i tracić spójność w bardzo specyficzny, przewidywalny sposób. Mierząc ten wzór interferencyjny, który powstanie, to drżenie splątania, fizycy mogliby po raz pierwszy bezpośrednio zaobserwować, jak zakrzywienie czasoprzestrzeni Einsteina wpływa na superpozycję kwantową. Byłby to pierwszy eksperyment, w którym obydwie wielkie teorie fizyki spotkałyby się na jednym polu bitwy, a my moglibyśmy obserwować wynik starcia. Celem jest sprawdzenie, czy fundamentalne zasady kwantowe, takie jak liniowość, unitarność, wciąż obowiązują w obecnej silnej grawitacji, a może grawitacja sama z siebie modyfikuje mechanikę kwantową w sposób, którego po prostu jeszcze nie rozumiemy. Pomysł Pikowskiego i jego zespołu to nie jest jedyny front w tej nowej, ekscytującej wojnie o poznanie natury rzeczywistości. Na całym świecie powstają eksperymenty, które, no choć różne, mają ten sam cel – zmusić grawitację i świat kwantowy do rozmowy. Każdy z nich podchodzi do problemu z innej strony, tworząc razem komplementarny, wielokierunkowy atak na największą zagadkę fizyki. A jednym z najbardziej fascynujących miejsc jest laboratorium na orbicie. Na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej działa B C A L, czyli Laboratorium Kondensatu Bosego Einsteina i Zimnych Atomów. Wspólny projekt NASA i Niemieckiej Agencji Kosmicznej. Naukowcy schładzają tam atomy do temperatur rzędu miliardowych części stopnia powyżej zera absolutnego. W takich warunkach dzieje się coś naprawdę niezwykłego. Atomy tracą swoją indywidualność i zaczynają zachowywać się jak jedna gigantyczna supercząstka. Jeden spójny obiekt kwantowy. To piąty stan materii zwany kondensatem Bosego Einsteina. Na Ziemi grawitacja bardzo szybko rozrywa ten delikatny stan, ale w mikrograwitacji na stacji kosmicznej kondensaty mogą istnieć znacznie dłużej, co pozwala na precyzyjne badania. A co badają naukowcy? Między innymi zasadę równoważności, która mówi, że wszystkie obiekty spadają w polu grawitacyjnym z tym samym przyspieszeniem. Ale czy ta zasada działa tak samo dla obiektu, który jest jednocześnie cząstką i falą, jak na przykład właśnie kondensat? B C A L zadaje grawitacji pytanie nie o czas, ale o przyspieszenie w świecie kwantowym. Z orbity przenieśmy się sto metrów pod ziemię do Fermilabu pod Chicago.
Tam w starym szybie po eksperymencie neutrinowym powstaje Magis sto. To gigantyczny stumetrowy interferometr atomowy. Zasada działania jest oszałamiająca. Naukowcy biorą chmurę ultrazimnych atomów strontu i zrzucają je w próżniowej rurze. W trakcie lotu precyzyjne impulsy laserowe dzielą funkcję falową każdego atomu na dwie części. Przez kilka sekund jeden atom fizycznie znajduje się w dwóch różnych miejscach jednocześnie, a te miejsca są oddalone od siebie o kilka metrów. To superpozycja, ale w skali makroskopowej, jakiej nigdy wcześniej nie udało się osiągnąć. Na końcu tej stumetrowej podróży obydwie części funkcji falowej są ponownie łączone, a naukowcy obserwują wzór interferencyjny. Ten wzór jest niewiarygodnie czuły na najmniejsze zaburzenia. Magis sto będzie używał go do poszukiwania ultralekkiej ciemnej materii i do testowania samej mechaniki kwantowej na niespotykanych dotąd skalach czasu i odległości. Czy superpozycja utrzymywana przez wiele sekund i na dystansie metrów zachowuje się dokładnie tak, jak przewiduje teoria? A może pojawią się subtelne odchylenia, które wskażą drogę do nowej fizyki? Magis sto zadaje grawitacji pytanie o skalę. Jak duży może być obiekt kwantowy, zanim grawitacja zacznie go traktować inaczej? Przez prawie sto lat spór między teorią względności a mechaniką kwantową był domeną teoretyków, którzy zapisywali kredą całe tablice skomplikowanych równań. Była to bardziej dziedzina filozofii wręcz niż fizyki eksperymentalnej. Ale to się właśnie kończy, bo oto pojawiają się eksperymenty, które być może odpowiedzą nam na te bardzo ważne i bardzo trudne tak naprawdę do zgłębienia pytania. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. Ja serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym i patronom, którzy pozwalają nam tworzyć dla was te treści. Widzimy się w kolejnych Astroshortach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.